No hello, tutaj Purpose jest ze mną.
Ja witam was serdecznie, Dzingis z tej strony.
I witamy w kolejnym odcinku Star Wars Old Republic. Ta gra mi się naprawdę spodobała, dlatego <coughs> to MMO pociągnę troszeczkę dłużej, no bo wiecie, jak to u mnie bywa, że czasem jest jeden odcinek, czasem 20, czasem dwa, różnie to bywa. To zależy od tego, jak mi się MMO spodoba. Ha, ha, ha.
Tu no naprawdę, znaczy ja powiem ze swojej perspektywy, ze swojego doświadczenia w tej grze. Zabawa się zaczyna dopiero później na wyższych levelach, kiedy już będą dungeony, będzie to inne, będą w ogóle misje, przy których się trzeba będzie troszeczkę napracować, namyśleć, jakich skilli użyć, kogo wyłączyć z ataku, takie rzeczy. No teraz to jest taka, wiesz, Purpose, bieganina po prostu, punkt A, punkt B, aby wbić ten level i żeby coś się zaczęło dziać.
Dokładnie.
No i przede wszystkim jak zaczniemy podróżować w galaktyce i odwiedzać inne planety.
No tego się nie mogę doczekać, ale najbardziej nie mogę się czego doczekać.
Miecza.
Mieczyka. Dostałem wiadomość od Higher.pl. Cześć, jestem Higher i jestem twoim widzem. Chciałbym z wami pograć, ale nie wiem, o której nagrywacie. Czy mógłbyś powiedzieć mi mniej więcej o której? Pozdrawiam i życzę miłego czekania na SW7. Nie mam biletów. Dzingis ma. <laughs>
<laughs> Dzięki, Hajer. <laughs> Dzisiaj na ty pocisnąłeś, nie ja. <laughs>
Higher, ciężko odpowiedzieć na to pytanie, kiedy nagrywamy. To naprawdę ciężko odpowiedzieć na to pytanie i naprawdę chciałbym ci na nie odpowiedzieć, ale to jest naprawdę losowe, bo to zależy kiedy, wiesz, jesteśmy dwójką dorosłych ludzi, pełnoletnich, może nie dorosłych, <laughs> którzy no mają inne swoje zajęcia i po prostu to, że jak my się zgadujemy, to jest na zasadzie masz teraz czas, nie mam, dobra, to później, masz teraz czas, mam czas, dobra, nagrywamy. I naprawdę jest ciężko powiedzieć, kiedy...
Dodatkowo przez ostatnie 2 tygodnie remont u mnie w domu powoduje to, że podczas nagrań są różne dziwne dźwięki. No ale że chcemy razem coś nagrać i że chcemy razem też coś pograć, więc nieraz są te dźwięki. Ale już niedługo może to się wszystko, znaczy na pewno to się niedługo skończy, bo już w przyszłym tygodniu będzie spokój. Natomiast tak, ja bym powiedział tak, grajcie sobie na tym serwerze, gdzie my, The Red Eclipse, od razu powtarzam, The Red Eclipse, pamiętajcie ten serwer, wbijajcie levela i może dojdzie do czegoś takiego, że będziemy kiedyś chcieli wspólnie robić dungeony, bo dungeony są na przykład czteroosobowe, Purpose. I wtedy będziemy potrzebować na przykład dwóch ludzi jeszcze, żeby dungeon przejść.
Tak? No pewnie.
I nagramy jakiś króciutki filmik, że słuchajcie, wtedy i wtedy, o tej i o tej godzinie będziemy nagrywać przejście dungeonu jakiegoś, będziemy potrzebować dwóch graczy. I wtedy gramy.
A słuchajcie, link do gry macie w opisie, ale prosiłbym, żebyście zakładali nowe konta generalnie, bo też nie potrzebujemy, żeby były jakieś mega wysokie levele, tylko żebyście grali z nami mniej więcej na tym samym poziomie. Jak widzicie, nadgonić nas nie będzie trudno, bo my, widzicie, to, że to jest rozłożone w czasie i my gramy teoretycznie od miesiąca już w Star Wars The Old Republic, czy nawet dłużej, to nie znaczy, że my mamy przegranych godzin pełno, bo my gramy tylko na odcinkach, odcinki są 20-minutowe, czy tam nawet 15.
No.
No i tak to wygląda, nie? Więc
No, ja tak samo przecież drugie konto stworzyłem po to, żeby grać, bo było konto do Dżingisa normalnie, gdzie level był po stronie jasnej chyba 28, a po stronie Sithów Max. <laughs>
Także serdecznie zapraszam do linku w opisie, możecie się tam rejestrować. No i to tyle, a my przechodzimy do gry. Gdzie ty jesteś? Właśnie, mieliśmy party od razu.
No, ja jestem przy tym. Niedaleko taksówki.
Gdzie tu są znowu party? O, tu są. Social window, dzingisisynek, invite to group.
No.
Yo.
Accept. No jestem.
Wspaniale, gdzie jesteś?
No przy tym budynku, gdzie miałeś dostać ten miecz, a nie dostałeś go.
Aha, no ale dostałem w końcu. Nie, to ja już jestem tam na dole, tutaj przy...
A ja mogę się do ciebie tepnąć, czekaj, to już się tepam.
Możesz się tepnąć do mnie?
No, teleportuję się właśnie do ciebie, poczekaj. Bo byliśmy na innych, po prostu na innych instancjach i dlatego nie widzieliśmy się.
Aha.
I teraz mnie przynosi. <clears throat> Tak jakby serwer ten sam, ale...
Wiesz co, ja chyba podejdę do sklepu w ogóle, bo wiem, że tu był gdzieś sklep i mogę się pozbyć paru niepotrzebnych śmieciochów.
No na górze, obok tamtego domu. No już jestem na tej samej instancji, więc musimy się gdzieś widzieć.
Aha. Dobra, no to ja biegnę do tego sklepu.
Jesteś, o patrz, siemano. Już jestem tu.
Dobra. Trea Kobet.
No.
Start conversation. Nie, to chyba...
Czekaj. Gadasz z kimś?
Tak, niestety.
Gdzie żeś tam pobiegł?
No właśnie, wiesz co, wziąłem jakiegoś dodatkowego questa, a to chyba nie tu jest ten sklep.
No widzę cię, dobra, idę. Czekaj, to ja może... Jak się ten quest nazywa?
Weź. No jak do niej pójdziesz i z nią zagadasz, to ten.
Mhm.
Ten się nazywa Strengths of the Flesh Riders? Nie, New Recruit. The Face of the Enemy? Nie, The Face of the Enemy to jest chyba ten główny, nie? To i tak będziemy lecieć z głównym questem, mi się wydaje.
Tak, tak. Dobra, 1, 1, 1, na szybko przechodzimy to oczywiście. Dobra, mam tego questa, okej.
Tego się nie da sprzedać, tego się nie da sprzedać, a to jest co?
Dobra, wylazłem.
Hallucinogenic Compor. Grade 3. Potrzebne mi to do czegoś?
Nie mam zielonego pojęcia. Ja tu też spróbuję coś posprzedawać. A nie, tu mogę kupić. Czekaj, co ja tu mam? Memorphic Cell Culture. Nie wiem, co to w ogóle jest. Ale czekaj, to przecież ja to mogę założyć.
Dobra, ja to sobie zostawię, bo to jest coś do craftowania, mówiłeś kiedyś.
No możliwe.
A jak zrobić, żeby coś zniszczyć? Po prostu to... Yeah, do you want to destroy?
Jak chcecie zobaczyć Dzingisa w sukience, to jest jedyny moment.
Dobra, jest. Ty, spoko, chciałbym taki. Jak ty to zdobyłeś?
No miałem to weku. Chyba to, co wygrałem ostatnio.
Fajne. Fajne. Takie Jediowe. Smuteczek.
Oj, wygrasz też.
Dobra, lecimy, lecimy robić przygody.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, bo jeszcze coś tu mam. Ale to mi nic nie daje dobrego. Dobra, dobra, dobra. Dużo wolnego nie będę sprzedawał, później sprzedam po nagraniu. Lecimy.
Lecimy do Flesh Rider Territory.
Flash Rider Territory?
Tak, na dole, dokładnie pod nami. Na mapce masz. No bo tam jest ten quest.
To takie błyskające?
Tak, no bo tam mamy questa, nie?
Aha, to idziemy po taksówkę?
No a jak?
Dobra, to taksówka i gdzie to na samym dole?
Nie mamy tam zaznaczone, więc możemy, idziemy z buta.
A nie, a do tego forward camp nie będzie łatwiej?
Forward camp? Ja nie mam żadnego forward camp.
No. Na mapie? No chodź tu jeszcze raz kliknij. W lewym, lewy dolny, forward camp speeder.
Czy ja wiem? Zobacz sobie na mapę. Bliżej mamy po linii prostej tutaj, niż stamtąd.
No czekaj, bo ja nie mam tego chyba questa.
No, the face of the enemy, pod L.
Jak to były questy pod czym? Pod L.
No mówiłeś nawet przed odcinkiem, że już umiesz angielski.
A, no tak, tylko że chodzi mi o to, żebym włączył tutaj ten quest, żeby on był...
A, bo był untracked.
Nie, no o, teraz jest chyba, będzie dobrze. No, dobra, już widzę.
No dobra.
Możemy biec.
No to lecimy w dół po przygodę, ku przygodzie, przygodo je. W zasadzie to przegadaliśmy 7,5 minuty odcinka.
No ale to mam nadzieję, że wybaczą nam tutaj widzowie.
No na pewno nam wybaczą.
To tutaj to taki pogrom robił.
Mają wyjście.
Ktoś biegnie przed nami i zabija wszystko.
No właśnie widzę, chyba jakiś high level, wiesz? To ja sobie zabiję jednego takiego.
Tego ptaka nie trzeba było zaczepiać, on.
No ja wiem, ale ja, tak wiesz, no żeby nie było nam smutno, że on wszystko nam zabił, to...
No my sobie biegniemy główną drogą, nie?
No tak, biegniemy w dół. W górę czy w dół? Dół.
No to tędy musimy biec.
Tak. Tylko ja się ustawiam, bo kamerkę mam źle ustawioną, dlatego się muszę... Czekaj, gdzie? Tędy, no masz rację. Czekaj, bo ja tu...
Tędy, tędy.
Bo żeś mnie uciekł, ty.
No dobra, czekam na ciebie. Załatwiamy jakichś gości po drodze?
To co tu wisi? Fuj.
Bo to możemy...
Wiesz co, chyba mamy jakieś dodatkowe questy związane z tymi gośćmi.
Dobra, doskoczę do tego typa. A!
A, razem.
Tak to się robi.
No, 2 na 15.
2 na 15. Tam są jeszcze jeden, dobra, bierz go. Patrz, on ma osłonę. Ty, zobacz, co mi zrobił.
O, przecież. Co ci zrobił?
No kurde, sieknął mnie i mnie tak jakby oszołomił na chwilę.
No to.
Dobra, 3 na 15, jest okej.
O, czekaj, coś tu ma.
No, ja tu nie mam nic.
Ale to dla mnie tylko były jakieś syfidole. Tam coś jest, zobacz.
Tam?
Republic Metroid.
A, to pewnie możemy się tam uleczyć, nie?
No, tak wygląda na to, że tak. A tu coś tu świeci.
A, New Discovery, Titus River Valley, co to jest? O co tu chodzi?
No, coś odkryliśmy, no. Nową miejsce.
Aha, nową miejscówę dla nas. Dobra.
Ty, ale fajny motyw, że jak idziesz do przodu... O, to dopiero co odkryłem. Idąc do przodu, kliknij M, ale musisz iść do przodu.
Dlaczego on nie chce skoczyć do niego? Ej.
No bo może przeszkoda jakaś czy coś, albo za blisko jesteś.
Party.
Mówię, idąc do przodu, kliknij M i zaczekaj. Jaki fajny motyw.
Poczekaj chwilę, bo muszę coś podnieść. Idąc do przodu, kliknąłem M.
I idź dalej.
No i widzę mapę.
No ale mapa się rozjaśniła na tyle, że możesz, że wszystko widzisz.
No. No tak.
Fajne, nie?
Mhm.
Wiedziałeś o takim czymś?
Trzeba, nie, no właśnie nie. Trzeba zabić chyba tych 15, coś mi się wydaje, wiesz? Mieć tego questa zaliczonego.
Tak, w drodze powrotnej.
No nie wiadomo, gdzie nas będzie dalej prowadziła. Tu zobacz, kolejnych mamy.
No to mamy tutaj, patrz, o. Cyk, myk. Flash Rider Beastmaster.
I tam są.
Yo!
Dobra, ja już startuję na nich.
Na których?
Tutaj miałem.
O, tutaj, dobra.
No to tak się nam zalicza, także wiesz.
No, no, no.
Możemy sobie... No, no, no. Pięknie, dobrze.
Dobra, jadę go.
Dobra.
Ła, coś było dla mnie. Kolejne śmieciochy podniosłem.
No to fajnie, wiesz. Tam na dole teraz będą kolejni. Pewnie.
Dobra.
Tak? Są. No. Tutaj będzie fajny skok, jeżeli mi się tylko ta trójka załaduje. Zobacz. Pa! Widziałeś to? O.
Jaki czad.
Świetnie, nie?
To ja też chcę.
No to masz drugiego.
Ja!
Dobra, jeszcze jeden jest tu.
A to ten 11, 11 na 15.
Dobra. Tak, czekaj, tu mam coś dla mnie wypadło. Coś podniosłem.
O proszę.
No dawaj do dziada od razu, no bo co on tak się będzie stał. O.
No poczekałem, aż mi się zregeneruje skoczek.
No ten skok jest fajny, naprawdę.
O.
Dobra, jeszcze trzech nam tylko brakuje.
Kolejne śmieciochy podniosłem. Znaczy to nie są śmieciochy, ja znajduję jakieś teraz użyteczne rzeczy. Nie, jednak nie. Wyglądało na użyteczne, ale jednak nie jest użyteczne.
I teraz w którą stronę? Tędy chyba.
No tędy, tędy, tędy. A już mamy?
Mhm.
Nie, 12 na 15, jeszcze 3.
Nie, a tutaj już chyba będzie kolejna. Jest są? Nie ma.
Chyba ktoś ich właśnie przed nami wyrżnął.
Nie zabijajcie. Dobra.
Zostawcie tych...
Titanica.
No właśnie, tych Flash Ridersów.
<clears throat>
Nie zabijajcie ich.
Nie, tu mam ptaszka <laughs> latającego.
<laughs>
O, na górze chyba będą te.
Ale co ty pokazujesz tam do kamerki?
<laughs> Dzięki spódnicy.
<laughs> Tutaj mam ptaszka. Ty, Cartel Market. Tutaj rozumiem, że pay to win, tak?
Znaczy w sumie ta gra, nawet jak się kupuje abonament, to tylko daje no, większą możliwość ustawienia sobie tego hada całego, bo ustawienia sobie...
Jakieś tam...
No kurde, no trzech nam brakuje, no.
No to jak będziemy wracać?
No nie wiadomo, czy nas będzie tu prowadziło, czy gdzie indziej.
No dobra.
Nie pamiętam.
No to się zawrócimy specjalnie.
Tam się gdzieś biją, zobacz, patrz, ile tam ich jest.
Gdzie?
O tam, o tam, o tam. Nie wiem, co oni tam robią.
Tu jest jakaś chyba insta, skoro tylu ludków tu jest.
Dobra, mam.
Gdzie? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Na dole. O, znowu mi sieknął.
Dobra, dobra, dobra.
U, jaki on dobry. Ty, wyłącz sobie to. No, 13.
13 na 15. O, tutaj, patrz, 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 patrz.
Jeszcze, o czekaj, coś mi wypadło.
Ty walcz z nim. Dobra, ja go zaatakowałem jako pierwszy, także nie zaliczyło nam tego.
Nie. Ale tam jest kolejny.
Tam, o, tutaj są.
Skaczę.
Trzech.
Dobra, ja już też będę miał jednego. Dobra, 14 jest zabity.
Ale mi to nie zalicza ich.
No jak, nie zaliczyć koło mnie?
Nie.
14 powinien być.
13 dalej mam.
Ja już skończyłem, to chodź tu do mnie.
Teraz mam 14.
No i dobra, i tam jest jeszcze jeden, o.
A ty tu jesteś, dobra.
No.
A jak ty tam na górę wszedłeś? Naokoło?
Jakaś dróżka, ścieżka była.
Ty, tu coś leży w ogóle.
No to dla ciebie, zabite. Chodź, bo tutaj będziemy skoki uprawiali.
No dobra, dobra, ale ja jeszcze potrzebuję jednego.
Flesza, no to tu mamy. No podejdź do mnie.
A czekaj, tutaj mam.
No pobiegłeś do przodu tak dalej.
Dwóch mam.
A, no i dobra, no to fajnie.
Tylko że tacy dobrzy są.
No czekaj, no już ci przybiegłem z pomocą.
Dobra, jest zaliczony questior. A co on nam dał? Gdzie mamy oddać tego questa? Przypuszczalnie tam we wiosce, nie?
No czekaj, coś mi tutaj wypadło. Podniosłem. Dobra, lecimy teraz do głównego questa, nie?
No dokładnie.
To którą to będzie stroną?
No w tę stronę, tylko ja to tak, jak zwykle parkurem, nie?
A, ty nie możesz iść normalnie, jak droga wskazuje.
No pewnie, że nie, bo nie chce mi się nawet szukać tej drogi, skoro... Po co iść normalnie, skoro można iść parkurem?
No dobra, no ja i tak spadłem i zaraz mnie gdzieś tu ktoś przeatakuje pewnie, no a jak zwykle, no. Myślałem.
No i nic, jednak muszę iść zwykłą drogą. To uwłacza moje czci, ale idę zwykłą drogą.
Bo muszę walczyć tu.
Jak gdzieś ty polazł? Gdzie ty jesteś?
Spadłem tutaj na nich, no.
Aha, tu jesteś.
Dobra, już sobie załatwiłem ich.
A tu coś dla mnie wypadło, wiesz?
No to bierz sobie.
Tych zabiłeś, a dla mnie coś wypadło.
Patrz, jaki samochodzik mają.
Brum, bium, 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 bium.
Dobra, teraz tą drogą lecimy.
O. Tą?
A, ten jest...
Dobrze idę?
No, tędy tutaj, chodź.
Dobra, niech on se goni. O, patrz, mamy misia pysia, który biegnie z nami.
Tak, bo on się zagrował nie na nas. Tak. Goni za tamtym typem, bo się zagrował na niego. Niech go bije, jak on taki nienormalny jakiś. Dobra. O, i znowu to. Widzisz, to jednak trzeba po drogach chodzić, nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia normalnie.
KL Moss. KL Moss ma który poziom? Ma poziom 11. Jedi Guardian.
To już ma miecz pewnie.
No, a my jeszcze nie mamy.
Mamy 8 dopiero level.
No.
Ale już niedługo.
A ile ty w ogóle masz expa? Jak to sprawdzić, ile ja mam w ogóle? A, ty masz tutaj.
Na dole 8452.
Aha, tutaj. A ja mam 6768.
Dobra, instancja kolejna. O, patrz.
Ten nas nie atakuje. Ma nas w nosie. No to co, idziemy chyba na Instę, nie?
Chodzimy. Tak.
O, razem weszliśmy na Instę.
Mhm.
Także to... A, tutaj widzę, że więcej osób może być.
To jest taka insta, nie insta trochę. Ogłuszył mnie.
No widziałem właśnie, tak samo jak mnie ostatnio.
Ale mu kopniaka wyprzedałem, widziałeś?
Mm.
Z pół obrotu na brodę.
Czekaj, bo on coś ma, coś zostawił dobrego.
To dla ciebie.
Tej kol.
To dla ciebie.
Dobra.
Ale mnie coś do oka wpadło, no. I mnie męczy teraz. A,
To tak, chyba dopiero ten tunel taki prowadzący jest do tej instancji. Widzisz, tam dopiero jest skic.
tak, ale to głównym idziemy, bo tutaj nie ma sensu iść w prawo, w lewo, bo tam, znaczy chyba, że tam coś wiesz, że może być ciekawego na końcu, ale generalnie...
No. Nie, tam nawet nie wejdziemy. W prawo, bo jest czerwona, widzisz?
Aha, no faktycznie, jest zablokowane.
Jedyne wejście mamy tutaj.
Oj, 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 oj.
Tu idziemy.
No i tutaj jest, zobacz, taka brama, to tutaj się instancja zaczyna.
Mhm.
Ciekawe, czy jak wejdziemy razem, to nas... Odcięło mnie od ciebie, no.
A, tu jest solo. Pisało solo na górze.
Tak jest.
Dobra, no to i lecimy. Coś tutaj trzeba zrobić.
Oj, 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 dużo tu przeciwników.
No. Ojej, ale mi sieknął.
Ogłosił mnie.
Ja też.
Ty walcz, gościu, a nie się tutaj franzolisz z tym. Ty no, ja ciągle walczę z tym pierwszym.
Dobry jest. Ja też. No pokonałem go.
No ja też. No dobra, czyli mamy iść tutaj.
Dobra.
Dobra. Kolejny pokonany. Oj, i kolejny pokonany. I teraz walczę z czwartym. I pokonany.
Dobrze.
Jej.
Trójeczkę całą tutaj wytłukłem. Ty też pewnie.
Ty, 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 ty. O Jezus, wyglądało, jakbym miecz świetlny znalazł, ale już się podnieciłem.
Dobra, dochodzę do tego przełącznika całego.
No ja też.
I klikadło.
No właśnie, ja też. Deactivating.
W jakiejś tam bazie tych. Czekaj, bo gadka jest. Gadka, szmatka, gadka, szmatka. Co my tu wybrać? You must, musisz być Bengelmore. No chyba tak.
No tak, tak. Dobra, pride is not a factor.
Dokładnie. You enter. Dobra, nie wiem, co to znaczy.
Your anger overwhelms you.
Coś tam.
Coś, twój gniew.
Complete. Muszę teraz porozmawiać.
Z kim?
Speak to Ranna Taowen. Musimy stąd wyjść.
Też mam to. <clears throat> Także zasuwam.
No wychodzę już właśnie.
Ja też. To poczekaj przed instancją na mnie.
Tak, oczywiście też tak uczynię.
No chyba, że ja wyszedłem pierwszy.
No właśnie, ty czekasz już na mnie. Siema.
<laughs>
Dobra, lecimy.
O Jezu. <coughs> Aż mnie normalnie zatkało. Zatkało ruskie kakao.
No tam pewnie kiedy...
Kakao nie zatyka, bo nie ma patyka.
<clears throat> Dobra, wróćmy z czasów przedszkola do czasów Star Warsów.
<coughs>
<laughs>
Ale no nie, no to wiesz, Star Warsy to było bardzo dawno, dawno temu w odległej galaktyce, także jeszcze przed przedszkolem.
No tak, znaczy przedszkole, no dla...
O, oni jeszcze nie dorośli po prostu do zatkało ruskie kakao.
A, jeszcze nie wiedzą, co robią.
Dokładnie. A czekaj, gdzie my mamy dotrzeć? My mamy dotrzeć chyba tam do wioski, do wioski, do wioski.
Na razie mamy stąd wyleść. No i teraz nas będzie prowadziło.
Jej. No i tak, i mamy wrócić do wiochy.
No teraz możemy spróbować trochę na skróty iść, tędy w dół po prostu.
No a jak?
No tak o.
No a jak?
O, zobacz, jak ja to ładnie, ładnie robię.
Inaczej w ogóle, ale to chyba źle idziesz teraz.
Nie, dobrze idę chyba.
Chyba nie.
No jak nie, jak tak.
No zobacz, ja idę na skróty.
Gdzie? O kurde, coś mnie zaatakowało. Dobra.
No mnie też, ale olałem ich.
Dobra, skaczę na dół dalej.
Ajajaj, zablokowałem się, zablokowałem się, a to żem poszedł na skróty. Kto drogi skraca, ten do domu nie wraca.
To prawda. To moja babcia nawet tak mówiła.
Kurde lebele, no i co? No i nie mam jak stąd wyjść, dobra. To się nagadałem, że dzingis pójdzie.
Ważne jest, żeby nieraz przez nimi przeskakiwać, wiesz? Kurde, bo ja zginę za chwilę.
No co ty?
No.
To ja w sumie też. Wow, a ty to tak naprawdę zaraz zginiesz.
No właśnie mówię. Muszę uciekać, uciekać. Przeżyj, proszę, przeżyj!
A! Ogłuszył mnie, ogłuszył mnie, ogłuszył mnie, ogłuszył mnie, ogłuszył mnie.
Uhuhu.
I to tak fest mnie ogłuszył.
Dobra, trzeba by było...
Cholera jasna, zaraz umieram, umieram, umieram.
To nie. No kurde, umieram!
Ja też. Ja też, ja też.
No i umarłem.
No i ja też. <laughs>
Aaaa, dobra.
Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. No i trzymajcie się.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. No i nie trzeba było iść na skróty, trzeba było iść normalnie we dwóch.
Ale wiesz co? To nam generalnie pomogło, bo nic nam nie zabrało, a przenieśliśmy się. Jak klikniesz do tego MedCenter, to jesteśmy bliżej domu.
No, Medical Probe czy Med Center?
MedCenter.
Dobra, to i tu jestem.
No, cześć.
Yo!